Witam wszystkich w drugim odcinku z serii poradników zmodelera. Dzisiaj nauczę Was, jak wyciągać poszczególne elementy z modelu, na przykład jakieś firanki, tabliczki i tym podobne. Ja już sobie tutaj wypakowałem, przygotowałem model. Teraz przejdźmy do zmodelera. Zaimportujmy go do programu. Import. Chwileczkę trzeba poczekać. Tak, zaznaczamy kabinę, będziemy to wyciągać z kabiny. Chwilę również trzeba czekać, bo model dużo dosyć waży. Tak, mamy nasz model. Teraz chcemy wyciągnąć z niego półkę. A więc musimy na, znaleźć tak, żeby wyciągnąć tą półkę poprzez linking unlink. Na razie to, co jest niepotrzebne, sobie usuwam. Może to będzie od półki. Daję unlink. Tak, mamy część, jeszcze tutaj widzimy to. Tak, mamy całą półkę. Możemy sobie sprawdzić, jak ona wygląda. Tak, jest ładna półeczka do Volvo. Teraz możemy usunąć drzewko track, tak żeby została nam sama ta półka. Po czym dajemy File, Save As i zapisujemy sobie to gdzieś jako na przykład półka F H. Dajemy Save, zapisuje nam. Model już mamy zapisany w Z trzy D. Teraz możemy sobie go sprawdzić, dając merge. Bierzemy to, dajemy L, merge. Tak, i mamy półkę. Więc myślę, że poradnik będzie Wam się jak najbardziej spodoba, przyda i do następnego odcinka. Cześć.